Cześć, to ja, świnka Peppa. To mamusia świnka, to tata świnka, a to mój malutki brat George. Czasem odwiedzają nas babcia świnka i dziadek świnka oraz przyjaciele. Nastał ranek. Wszyscy domownicy jeszcze smacznie spali. Spał George i Peppa, mama świnka i tata świnka. Aż tu nagle w sypialni mamy świnki i taty świnki zaczął dzwonić budzik. Mama świnka obudziła się, usiadła na łóżku i wyłączyła budzik. Tatusiu świnko, wstawaj! Budzik już dzwonił. Dzisiaj przecież jedziemy do lasu. Jeszcze chwilę, mamo świnko. Dobrze, dam ci jeszcze piętnaście minut. Idę zrobić szybkie śniadanie. I mama świnka wyszła z pokoju. Och, jak te moje prosiaczki słodko śpią. Aż nie mam serca ich budzić. Zrobię śniadanie i wszystkich potem zbudzę. Faktycznie Peppa i George słodko spali. Mama świnka nakrywała już do stołu. Naleję jeszcze wszystkim ciepłej herbatki. I mama świnka nalała herbatki do filiżanek. No, pora już budzić całą rodzinkę. Peppa, George, wstawajcie, jedziemy dziś do lasu. Do lasu? Hula, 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 jedziemy do lasu. Tak, tylko musimy jeszcze obudzić tatę świnkę. A to nie jest łatwe zadanie, powiedziała mama świnka. My go obudzimy, my go obudzimy, mamusiu świnko. Peppa i George wskoczyli na łóżko. Wstawaj, wstawaj, tatusiu świnko. Wstawaj, jedziemy do lasu, nie śpij. O, jestem śpiący. Chodź, George, zabierzemy kołdrę tacie śwince. Dobrze, dobrze, zostawcie już tą kołdrę, wstaję przecież. Powinienem się wyspać na tak długą trasę.
Och, tato świnko, już spałeś tak długo, zdążyłam już dawno przygotować śniadanie. Chodźmy jeść śniadanie, bo wszystko wystygnie. Weźcie sobie po filiżaneczce, ja podam śniadanie. Smacznego, kochani. Nakładajcie śniadanie. I mama świnka również usiadła do stołu.
Ja to zbiorę najwięcej grzybów. Zgadzam się, że ty zbierzesz najwięcej grzybów, George. Tylko że muchomorów. <laughs> Może i muchomorów, ale nie tak jak ty zebrałaś ostatnim razem zwierzątko. Tego, jak on się nazywa, jeżyka. <laughs> To dopiero było śmieszne, prawda, mamo świnko?
Tak, masz rację, George. To było wręcz komiczne. Ci się udało, Peppo, zebrać jeżyka. Nawet się nie pokułaś. Też pamiętam, jak tata świnka krążył leśnymi ścieżkami i nic nie mógł znaleźć. A potem się tłumaczył, że zwiedzał sobie. Dzisiaj to zbiorę najwięcej z was wszystkich. Zobaczycie.
Ja zbiorę najwięcej, no co ty, tato świnko.
Dobrze, dobrze, nie kłóćmy się już. Śniadanie zjedzone, czas na wyprawę. Każdy wziął swoje wiaderko i szli do kampera. A ja położę swoje wiadereczko w bagażniku. Wyruszyli w drogę. Na początku jechali przez miasto. Minęli szpital, kafejkę, budynek szkoły i sklep z zabawkami. Wyjechali z miasta, a potem jechali przez wieś. O, zobaczcie, jakie piękne koniki! Tatusiu świnko, uważaj na tego pięknego małego pieska. Dobrze, Peppo. Uwaga, ostry zakręt! W końcu dotarli do swojego ulubionego miejsca, lasu pełnego grzybów. Słuchajcie, musimy się jakoś rozdzielić, żeby wszyscy nie chodzili tymi samymi alejkami. Ja pójdę w prawo, mamo świnko, Ty idź lewą stroną, a Peppa i George niech idą środkiem, żebyście się nie zgubili. Tatusiu świnko, mamusiu świnko, to ja będę chodziła z George'em, żeby on się nie zgubił i żeby nie zbierał tych muchomorów. Dobrze, Peppo, pilnuj brata. To ja biorę swój koszyczek i idę na lewo. O proszę. Pierwszy podgrzybek znaleziony przez mamę świnkę. Ha, ha, ha. Chodź, grzybku, do koszyka. To w takim razie ja idę na prawo. Gdzie są te grzyby, gdzie są te grzyby, grzybki kochane, chodźcie do taty świnki, zaraz was dostanę.
Dobra, George, weź koszyk i idziemy szukać grzybów. Musimy wygrać tą konkurencję. Peppo, jak znajdziesz dobrego grzyba, to dasz do mojego wiaderka, bo ja nie wiem, który jest dobry. Proszę, Peppo.
Tak, a później powiesz, że zebrałeś najwięcej grzybów.
To pozbieramy do jednego koszyka, będziemy zbierać do mojego tego niebieskiego.
Dobrze, George. To ja zostawię przy kamperze moje wiaderko. Poczekaj.
Idę zanieść wiaderko do kampera. No już jestem. Daj wezmę wiaderko, bo ty jesteś malutki. Nie jestem malutki, Peppo, Peppo.
Dobra, jesteś duży, George. A ja poniosę koszyk, dobrze?
Dobrze, Peppo. Chodźmy. No który to jest dobry grzybek, Peppo?
Widzisz tu przed nami, George? Jest taki jeden czerwony, a jeden brązowy, śliczny, zdrowy grzybek. To ja go pójdę zerwać, Peppo. Tego? Tego brązowego, Peppo? Tak, George. Dobrze, Peppo. Mam go. Jest. Nasz pierwszy wspólny grzybek, Peppo. Wiesz już, jakie masz grzyby zbierać, to chodźmy dalej, szukaj. Ja też będę szukała. Ładny jest ten grzyb, taki zdrowy. Pokaż, Peppo. Tak, to ja go znalazłem. No wiesz co, George? Żartujesz sobie.
No dobrze, ty go znalazłaś, ale ja go zerwałem. To w sumie tak na pół go znaleźliśmy.
To szukaj, George, następnego, żebyśmy go mogli znowu na pół znaleźć.
Dobrze, Peppo. Się rozglądam, bo nic nie widzę. Może z tyłu za moimi plecami. O, widzę, Peppo. Może być żółty?
Nie, George. Już ci wcześniej mówiłam, nie zbieramy czerwonych, nie zbieramy też żółtych, tylko brązowe szukaj. Tak jak ten.
Ale tu nigdzie nie ma brązowych, Peppo. Są, George, tylko trudno je znaleźć. Jakby było łatwo je znaleźć, to wszyscy by już je dawno wyzbierali. Szukaj dalej. Chodź kawałek dalej, bo stoisz w jednym miejscu i tam nic nie ma już. Widzę, Peppo, tam za drzewem jest brązowy. Czekaj, czekaj, zobacz, zobacz, widzisz? Czy on jest dobry? Taki brązowiutki, mam nadzieję, że jest dobry. Czekaj, George, zobaczę. Tak, jest brązowy, to podgrzybek. Możesz go wrzucić do koszyczka. Dobrze, zrywam go. Och, jak poleciał daleko. To ja go wrzucę do koszyka, George. Mamy już dwa grzybki. Dobrze nam idzie. Ciekawe jak mamusia świnka i tatuś świnka. Tak, tata świnka na pewno nic nie zbierze, bo mu się ciężko schylać. Śmieszne, George, hi, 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 ciężko mu się schylać. Chodźmy dalej szukać, musimy mieć najwięcej. Można się tak schylić i szukać po prostu na kuckach, jak ja. Peppo, Peppo, a wiaderko? To ja wezmę wiaderko, idziemy dalej. Peppo, Peppo, zostawiłaś wiaderko. Wiem, George, ale zobaczyłam z daleka grzybka i tak szybko chciałam pobiec po niego. Zobacz, znowu prawdziwek. Przeskoczę przez ten strumyk i wrzucę go do koszyka. O, spadł. Jeszcze raz muszę go podnieść. Chodź, grzybku, nie uciekaj jak ryba. Jesteś taki śliski. I znowu mi nie wpadł. Jesteś śliski jak ryba. Hop, do koszyka. Mamy już trzy grzyby. Idziemy szukać dalej, George. Usiądę, trochę się zmęczyłam. A ten drugi jest dobry? No co ty, George, on jest przecież żółty. Nie wolno go nawet dotykać. Nie o tego mi chodzi. A o którego? No tu, Peppo, Peppo. Z tyłu tu za wiaderkiem jest taki blądziowy. Tak, George, możesz go zerwać. To grzyb jadalny. Wrzucam go do koszyka. Wiesz, George, następnym razem już sam będziesz mógł chodzić zbierać grzyby, bo już wiesz, które są jadalne, a które są trujące. Jupi! Już mogę sam chodzić zbierać grzyby. Chociaż nie, bo nieraz można jakiegoś strasznego zwierza spotkać i lepiej mieć jakąś pomoc. Na przykład pomoc siostry Peppy. Mamy już dużo, George. Chodźmy dalej zebrać cały kosz, żeby mama świnka i tata świnka się bardzo zdziwili, ile my nazbieraliśmy tych grzybów. Dobrze, Peppo, Peppo, ale weź koszyk, bo on jest ciężki. Dobra, George skacze.
Teraz muszę skoczyć z koszykiem. Siupka. Peppo, czy zielone grzyby są jadalne? Jakie zielone grzyby, George? No chodź zobacz, mam zielonego grzyba. Pomyliłeś, George, chyba z jakąś rośliną. Nie ma przecież zielonych... Aaa, faktycznie, zielony grzyb, ale wielki. Parę razy większy niż nasz koszyk. Ja nie wiem, George, czy zielone grzyby... Ja nie wiem, George, czy zielone grzyby są jadalne. No ale czerwone nie są jadalne i żółte to chyba zielone są dobre. Ale mamusia świnka i tata świnka by się zdziwili, jakbyśmy takiego wielkiego grzyba zerwali. Ja pójdę z drugiej strony, bo on ma pewnie yy, mocny korzeń, George, żeby go wyrwać. Mocno, George, ty z tej strony. Dobrze, Peppo. I zaczęli szarpać. Strasznie trudno go wyrwać, Peppo, Peppo. Musimy mocniej.
Przez otwór w domku wychyliła się mała niebieska główka z zieloną czapeczką.
Peppo, co to? O, kim jesteś? To ja się pytam, kim wy jesteście i czemu nam przeszkadzacie? Przeszkadzamy wam, my tylko grzyby zbieramy. Jestem smerfem, dzikusem, a oprócz mnie mieszka jeszcze tu kilka smerfów. Farmer, Harmoniusz i Maruda.
Nie cierpię różowych świnek.
Za tym drzewem są domy innych smerfów. Są jeszcze inne domki, Peppo. Tak, tam za drzewem. Widzicie? Pomarańczowy jak muchomorek i fioletowy domek. Tam mieszka smerfetka i gradobitka. Czy możemy poznać pozostałe smerfy, dzikusie?
Zaraz ich wszystkich zwołam. Harmoniuszu, zatrąb!
Z domku wybiegła smerfetka i gradobitka. Dzikusie, co się stało? Co to za alarm? Gargamel jest w pobliżu? Jak on nas tu znalazł w tych grzybach? To miał być taki kamuflaż. Wszystko w porządku, smerfetko. Wszystko w porządku, gradobitko. Po prostu te dwie świnki chciały was poznać i resztę smerfów.
Harmoniusz dalej trąbił na alarm, a Peppa poznała poetę, malarza, świetnego kucharza,
Lalusia,
ważniaka, łasucha,
Kucharzu, masz coś dobrego do jedzenia?
Ciamajdę i papę Smerfa. Koniec przybiegł jeszcze Zgrywus i osiłek. Co tu się dzieje? Skąd ten alarm, dzikusie? Przybyły tutaj dwie różowe świnki i chciały zniszczyć mój zielony domek. Nie miałbym gdzie mieszkać z Harmoniuszem i z farmerem oraz Marudą. Te dwie niewinne świnki chciały zniszczyć domek smerfów? Tak, te dwie właśnie. Czy to prawda, świnko? Dzień dobry, ja nazywam się Świnka Peppa, a to jest mój malutki brat George. My przyjechaliśmy z rodzicami do lasu na grzyby. Zbieraliśmy grzyby, o mamy tutaj dużo w koszyku, takie tylko brązowe zbieramy, ale mój braciszek George y, zauważył dużego zielonego grzyba. Chcieliśmy go zerwać, żeby pokazać mamie śwince i tacie śwince, jaki duży grzyb. My nie wiedzieliśmy, że tam ktoś mieszka w tym grzybie. Aha, wszystko jasne, pomyślał papa Smerf. Kochane smerfy, musimy pomóc świnkom. Niech każdy z was idzie w las i przyniesie jednego podgrzybka. Wtedy świnki będą miały pełny koszyk. Tak, ja wiem, papo Smerfie, gdzie są wszystkie jadalne grzyby dla świnek. Tak, tak, ważniaku, idź je pozbierać. Dobrze, papo Smerfie, pójdziemy poszukać grzybów dla Peppy i George'a. Chodź, Gradobitko. Wszystkie smerfy rozeszły się szukać grzybów dla Peppy i George'a. Za chwilę moje smerfy przyniosą wam grzyby. Świetnie. Kucharz był pierwszy. Czy wystarczy wam tyle grzybów, świnki? Ojoj, jak dużo! Pewnie, dziękujemy. Dziękuję ci, Smerfetko. Dziękuję, papo Smerfie. Dziękuję ci, Kusie. Dziękuję, malarzu. Dziękuję, kucharzu. Dziękuję wszystkim. Dziękuję ci, ważniaku. Super. Musimy teraz tylko jeszcze wrzucić je do wiadereczka i znaleźć drogę do mamy świnki i do taty świnki. Dobrze. Wrzucimy wszystkie grzyby do wiaderka, a potem wam pokażę drogę do rodziców. Super, super. Bo już troszeczkę się stęskniłam za mamą świnką. Ja też chcę już do mamusi świnki. Cieszę się, że poznaliśmy was. Czy możemy was znowu odwiedzić, jak przyjedziemy na wycieczkę do lasu? Oczywiście. Uważajcie tylko na złego czarownika Gargamela i jego rudego kocura Klakiera. Dobrze, będziemy uważać. W końcu musieli się pożegnać. Idźcie cały czas prosto, traficie do rodziców.